Mówiąc wprost, głaskał los, ale pod włos. Trudniej sytemu czy temu, co zachował post. Intuicji głos, to unik, kiedy cios zada. Niewykorzystana rada, nigdy dość uwaga na wybojach, które kryje niewiadoma. Druga strona, tutaj istotna ona. Dla nieświadomych nienamierzona, niewidzialna. Dla przezornych to różnica diametralna, bo uśmiecha się do ciebie nie z sympatii, ale by zwabić do matni. Skuszą się łatwowierni i podatni na obiecanki, obiecanki. Rozczarowanie, niespodzianki, forma. Jak zwykle chodzi o hajs, norma. Istotna rzecz, nie da się z tym walczyć, lecz odpowiedź brzmi, sukinsynu, bez ognia nie ma dymu. Słowo prowadzi do czynu, to nie wiersz od anonimu, więc się winduj, więc nie minuj na swoim. Kiedy przyjdzie pora, ciebie to zaboli.
Druga strona.
Jedna strona jest na pokaz, druga kryje tajemnicę, druga kryje tajemnicę, druga kryje tajemnicę. Dopiero kiedy poznasz sobie, zobaczysz różnicę.
Kiedy wszystko jest dopięte, wszędzie japy uśmiechnięte, to zbyt piękne. Podpierdala mi coś tu hachmentem, orient zawsze na wstępie jest wspaniale. Dbale pokazują skalę, zale okazują się przy pierwszym ale, a ty dalej haruj. Wcale nie mają zamiaru zrzucić czaru, co zasłania ci drugą stronę medalu, bo cena towaru rośnie. On jest im bezcenny, ty im jesteś obojętny, grunt by cel był osiągnięty. Kiedyś uśmiechnięty pierwszy leciał przyjarany, padły plany załamany, teraz jest rozczarowany. Nie wiedział zaślepiony, że został kupiony, był nieświadomy, że wszystko ma swoje dwie strony. Jedna z nich jest na pokaz, druga kryje tajemnicę. Dopiero kiedy poznasz obie, zobaczysz różnicę. To jest to, czego nie chcą pokazać, bo to jest skaza, co zawadza i zdradza, w zamiarach im przeszkadza.
Dopiero kiedy poznasz obie, zobaczysz różnicę. 7 lat nieszczęścia jak po rozbitym lustrze. Mity świata, które trudno dostrzec, łatwo w oko nie wpada jak ostrze. Kosy, które wpada i wypada, ty byłeś celem, pozostawiając blizny na twoim ciele. Także i psychice ogarnia cię chęć zemsty. Druga strona medalu, która prowadzi do klęski. Medal, który jest wielki jak garb, wiele wart jak skarb barona. Druga strona prowadzi do zguby jak klątwa faraona. Zawsze druga strona jest utaniona, psychika przestrzelona, czyli druga strona, cenna jak ikona. Tak, stąd do grona, nigdy się nie dowiesz, czy to jest osłona. To szokowa terapia, medal czempiona. Trzymaj z nim twardo sztamę, utwórz zasadę, odrzuć lamę, przyjmij sławą porażkę. Skończ ten manewr, który do niczego nie prowadzi, tylko da ci wycisk, nośne porównanie w atomowym skronie. Ten czerwony przycisk, te proroctwo nas nie ominie. Istota tworząca ten świat zamilknie, zginie historia, pozostanie cień na murze jak w Hiroshimie lub Nagasaki. Ciemna strona instynktu, morał taki: Nie potrafi się obronić przed niczym jak niemowlaki, które poznają ten świat, jego ciemną stronę. Na paszczy dziurownika stany odmóżdżone, odrzucone i stracone, otrącone, zakręcone przez drugą stronę. Słowa warte grzechu, odmurzone, oczyszczone, oczyszczone.